Ja wam chciałem opowiedzieć taki mały epizodzik walki duchowej. Przed mszą z kadzeniem przyniosłem tam z zakrystii kadzielnicę, położyłem na górze tutaj na tym naszym <clears throat> zakrystii roboczej. No i potem, kiedy zbliżał się czas mszy, a położyłem bardzo uważnie, bo generalnie szukałem miejsca, gdzie się wieszają, ale nie znalazłem, więc położyłem na ziemi. Wiedziałem, że to jest moment krytyczny, ale bardzo się starałem położyć dobrze, natomiast gdy wróciłem i podniosłem, to ona już była splątana. <clears throat> Ona była splątana i to jest problem dla każdego, kto kadzi. Tak, była splątana. Nie była tak dramatycznie splątana, była splątana prawdopodobnie jednym skrętem, ale to wystarczyło, że panika i teraz ja nie mam wyobraźni geometrycznej, mam taką wyobraźnię abstrakcyjną, ale nie przestrzenną. Więc obróciłem i źle, czyli zaplątałem. <laughs> Zaplątałem. Potem już jeszcze gorzej zaplątałem i potem, no, potem, że sytuacja taka, że samemu sobie tego nie dasz rady nigdy rozplątać. No to musiałem kogoś poprosić i Mateusz się pojawił i próbowaliśmy razem, nie? To już wiesz, jak to było. Ileś minut tam mijało i było coraz gorzej. <laughs> Było coraz gorzej, ale ja już tam wcześniej się modliłem do Anioła Stróża i potem już nawet tobie powiedziałem, modlę się do Anioła Stróża, bo koniec, nie będzie kadzidła, nie będzie mszy, odwołujemy rekolekcję. <laughs> No i poszedł taki moment, że ty tam chwyciłeś od dołu te łańcuszki, a ja takie trzy ruchy wykonałem jak kostką Rubika, rach, ciach, ciach i to się samo rozłożyło i byliśmy obaj zdziwieni, nie? Pamiętasz? <laughs> Tak, zapasowe, ale myśmy tego nie wiedzieli. To jeszcze był taki właśnie, myśmy tak powiem, liczyli, że Pan pomoże, no i pomógł. No i to był właśnie, nie wiem, kto to zaplątał, ale podejrzewam, że to było coś takiego, no, perfidnego, jakieś zło się tu wkradło. I z drugiej strony, no, powiem, że chyba ten anioł stróż chyba na pewno mi pomógł, skoro się do niego zwracałem, a zwracam się bardzo często do swojego anioła stróża przy różnych sprawach, żeby się nawet troszczył o pieski z mojego osiedla. Wszystko mu tam zadaje, jak różne zadania. Ma dużo pracy mój anioł stróż, bardzo dużo. I tak jak już akurat o kadzeniu, to jeszcze teraz pokadzę Kasi Kuładze, bo przyszło mi z nią współpracować tutaj jako pomoc. No i to, co tam widziałem u niej, to naprawdę ta dyscyplina, ta wiara, ta kompetencja, ta rzetelność taka, porządek, no po prostu same plusy, a tam, gdzie ewentualnie czegoś nie wiedziała, to mówi, Pan pomoże, będzie dobrze i tak dalej. Ten optymizm, ta wiara, właśnie ta nadzieja. Także to dla mnie to było no taka lekcja, bo no lekcja pokory, krótko mówiąc, i za to Bogu dziękuję. Chwała Panu.